Cześć, słuchajcie, moje E D C, portfel, na którym mam narzepki. Tutaj mam taką narzepkę, którą wyciągnąłem z kalendarza adwentowego. Tak samo jak mam tu monetę, taką pamiątkowy medal, taki coin właśnie Bokera specjalny właśnie do noża adwentowego. Jak widzicie, mój nóż adwentowy to Catalyst, tutaj z miedzią, tutaj mamy G dziesięć, ale on oczywiście niekoniecznie musi tak wyglądać. W prosty sposób możecie go sobie zmodyfikować. Jak widzicie, mam tu różnego typu klipsy. Słuchajcie, okładziny zielona, tutaj jakaś tytanowa, taka okładzina imitująca drewno. Zwróćcie uwagę, niby ten sam nóż, a jak się zmienia jego charakter. Pamiętajcie, że trwają Mikołajki. Z kodem Mikołajki na togo kropka com kropka p l macie dwadzieścia pięć procent na wszystko, w tym na kalendarze adwentowe. Jeżeli już się Mikołajki skończą, Togo E D C, tak samo dwadzieścia pięć procent między innymi na Bokera dla widzów tego kanału.